Cześć! Z tej strony Globex. W tym odcinku zobaczcie twierdzę i korytarze kontrminerskie twierdzy Kłodzko. Twierdza powstała na miejscu średniowiecznego zamku. Rozbudowa trwała prawie bez przerwy od X do końca XIX wieku. Nagrywali tutaj Czterech Pancernych, w tym scenę, w której załoga Rudego wbiega po schodach. I nie ma w tym nic dziwnego, oprócz tego, że ganiali się przez 2 minuty po jednym piętrze. W twierdzy są też podziemia.
Jest w lochach!
Znaczy chodniki kontrminerskie, czyli generalnie twierdzę można było atakować na dwa sposoby. Normalnie, zdobywając poziom po poziomie i dołem kopiąc tunel do podłożenia ładunków, żeby wysadzić część twierdzy. To są chodniki, tunele minerskie. A kontrminerskie to takie, które wykopali obrońcy twierdzy, żeby nasłuchiwać na przykład za pomocą wody w wiadrze, która będzie falować, jak ktoś będzie kopać w pobliżu. I jakby już usłyszano takich minerów, trzeba było ich wysadzić, zanim oni wysadziliby ciebie. Jak byłem w okolicy, byłem też w sztolniach walimskich z projektu Riese. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!